Siemanko. W tym materiale chciałbym Wam przedstawić odbudowę, czy też remont tego flaureta. Mamy kolejny dzień. Tutaj ślady walki, śmieci, prąd rozwinięty. Ogólnie tutaj trafiła już do luku bagażowego ściana, którą zdemontowałem. Już tam trochę prac jest poczynionych. Ogólnie z tego będą chyba 2 lub 3 odcinki, bo tyle materiału udało mi się mniej więcej skompletować. Teraz, jak słyszycie, znowu muszę nagrywać do telefonu, bo 4 materiały mi się nagrały źle tą kamerą DJI. No i tutaj widać już szkody bardziej. Nie wiadomo, od czego ta lodówka się zapaliła. Są dwie, że tak powiem, opcje. Albo to był gaz, albo to była elektryka właśnie na górze. Ta dziura, która tutaj na górze jest, to nie jest dziura wypalona, tylko to jest dziura oryginalna, która tutaj jest i która jest kominem jakby do lodówki, bo ta lodówka na dole ma zaciąg, a w dachu ma wyciąg. Tam powinna być kratka, która się, że tak powiem, stopiła, nie? No i tutaj oceniam, jak to wszystko wygląda. Stelaż z listewek, że tak powiem, ocalał. On się tylko osmolił, no w sumie w jednym miejscu, a tak na dobrą sprawę tylko po bokach lekko. Cała tutaj już sklejka jest zdarta. Widać teraz dokładnie co, gdzie trzeba odbudować. Ta ściana od łazienki też na górze wymaga jakiejś interwencji. Jest nadpalona. Nie są elementy całkowicie spalone, wiecie, one się opalały. One się opalały od temperatury. No i tak to, że tak powiem, wygląda. No, jest dużo takich miejsc, gdzie pospływał plastik i no, narobił szkód, nie? Cały czas zastanawiam się, co w ogóle robić, jak to robić, ponieważ moje doświadczenie w odbudowywaniu takich oryginalnych sklejek z okleiną jest zerowe. Też do końca nie wiedziałem, jaka to jest sklejka. Znaczy nie sklejka, tylko okleina. Dopiero jak zacząłem ją zrywać, to jest to okleina papierowa na bardzo mocnym kleju. <clears throat> Też nie wiedziałem, co dokładnie z sufitem. Wiedziałem, że muszę zastosować sklejkę, ale nie wiedziałem, ile jej zrywać, czy zrywać ją po całości, czy nie. Ale dzisiaj już wiem, że tutaj jeśli ruszam tym dachem, to on się dlatego tak pofalował, ponieważ powinien być przyklejony do XPS-a, do styropianu, który jest pod spodem, ale ponieważ była tam wysoka temperatura, to sama sklejka, że tak powiem, nie nosi mocno śladów poza zabrudzeniem jakiegoś tam od sadzy dymu, o tyle sam XPS no, stopił się po prostu, tak? Ze swoich 2,5 cm, 2,4 tak na dobrą sprawę, w niektórych miejscach zostało prawie że zero, tak? <clears throat> No i też zastanawiałem się, jak ten dach odnowić, tak? Czy naklejać drugą sklejkę, czy może przyjść z jakimiś panelami, czy też jakąś okleiną. Ostatecznie zobaczycie, jak to się skończyło. Tutaj podemontowałem na ścianach bocznych takie półki, które tutaj były z karniszami. Nie podoba mi się to, poza tym to waga, niepotrzebnie elementy, które trzeba by było też dodatkowo odnawiać. One też się tak trzymały tej ściany na takiej zasadzie no, luźnej. Tutaj je widzicie. Widzicie też listwy, które no, nie ocalały. Część z nich udało mi się, że tak powiem, ocalić, gdzieś podocinać, ale nie wszystkie na pewno są do wykorzystania, też w całości do wykorzystania. Nie wiadomo też było, co robić z szafkami, czy je całe demontować, czy je nie demontować. Szafki ktoś tutaj też pociął nożykiem, kiedy odcinał ten materiał, który tutaj wisiał. Ja postaram Wam się wrzucić też jakieś zdjęcia, może będą pod koniec lub gdzieś w środku, więc oglądajcie uważnie, jak to auto wyglądało, kiedy było sprzedawane, wtedy, kiedy ubezpieczyciel je sprzedawał we Francji, bo takie zdjęcia, jak już wspominałem w poprzednim materiale, mam. <clears throat> Nie mam ich dużo, ale widać, że tak powiem, o wiele większy ogrom zniszczenia, zdjęcia, które zniechęcają w ogóle do zakupu, więc no, nie dziwię się, że chętnych mogło być mniej. No ale jak to mówią, nie taki diabeł straszny, <laughs> czy jakoś tak. <clears throat> Ja już to kupiłem, że tak powiem, posprzątane. No i zabrałem się za robotę, tak. Tutaj widzicie ogólnie też miarkę. Czemu trzymam miarkę? Tu mamy 60, tak, 1. 61 cm, a lodówka ma 62. <laughs> Także zastanawiałem się, jak weszła tutaj ta lodówka i jak wyszła. Już przez moment przechodziła mi myśl, czy to weszło jakoś, nie wiem, garażem, czy też oknem. Ale ostatecznie, <laughs> jak zobaczycie, udało się ją tutaj stąd wyciągnąć. Natomiast jeśli myślicie, że w drugą stronę jest mniej miejsca, to też nie do końca, <laughs> bo tam rzeczywiście jest 61,5 czy 62, zaraz Wam to obmierzę.
Tutaj jest jeszcze taki wystający daszek na górze, bo teraz widzicie, że drzwi nie ma. 60, 53. 53, czyli tam mamy 61, 53, ale tutaj jeszcze dochodzi taki kawałek i wtedy to, że tak powiem, wychodzi. No ale trzeba się wziąć za robotę. Zaraz zobaczycie, jakie są efekty. Przyszły już okna, bo zamawiałem w międzyczasie oczywiście, kiedy pracowałem, to też różne rzeczy no, trzeba było już zamawiać, żeby do wymiany były. Przyszło Fiamma Crystal Vent i White. Crystal to jest ten, <clears throat> przepraszam, przeźroczysty, a no white no to wiadomo, biały z białą przykrywką. Ta z białą przykrywką poszła do łazienki, a ta przeźroczysta, nie wiedziałem, gdzie na początku ma iść, czy ma iść do kuchni, czy ma iść do sypialni. Zamontowałem ją ostatecznie w sypialni, już Wam mogę powiedzieć. Natomiast dzisiaj zrobiłbym to na odwrót, bo chciałem zastosować bieda, jak to mówią, ja to mówię bieda majowanie <laughs> went. <laughs> Wentylator do okna MPM, tak? Do MPM-a. I zamontowałem w kuchni MPM-a. Nie jestem z niego zadowolony, bo jakość tego okna rzeczywiście no, jest tanio, czy jest dobrze? No jest tanio. Rzeczywiście jak będzie tam wentylator, będzie fajnie, ale do tej pory nie ma wentylatora, a nie ma też takiej przeźroczystości. Następny dzień, no to już bałagan, mocny bałagan w tym worku niebieskim, który tutaj sobie stoi. Jest już kupę śmieci, które zrzuciłem z dachu, bo, że tak powiem, odcinam, dłutuję, zrzucam szpachelką, czy też różnymi rzeczami odklejam, bo dość mocno ta sklejka była przyklejona do tych listewek. Oni to chyba prasowali, bo cały dach, że tak powiem, był w jednym kawałku, pewnie przez nich robiony na zasadzie prasy, że to wiecie, stelaż, XPS pomiędzy, sklejka, sklejka i na górę ten laminat i to wszystko było prasowane razem, sklejone klejem i to bardzo dobrą konstrukcję, że tak powiem, robi. Natomiast ja muszę teraz w tym momencie odbudować tutaj <clears throat> przede wszystkim to miejsce, które jest najbardziej nadpalone tutaj nad lodówką, gdzie dwie sklejki nie przeżyły XPS, wiadomo. W tych dalszych częściach, elementach zabudowy ta sklejka jest ok. Ostatecznie i tak ją zdemontowałem. Zostały takie nieduże kawałki, które na początku zostały mi w sypialni, dwa takie kawałki, które zostawiłem, że tak powiem, do wzmocnienia na rogach. Ale ostatecznie też bym je Teraz odciął, zdemontował i przyszedł z całą sklejką, bo musiałem potem to mocno dość szpachlować, bo cała ta sklejka jest pokryta takim klejem, do którego był przyklejony znowu ten materiał. I ten klej w ogóle no nie chce niczym schodzić, tak? Trzeba by go, nie wiem, normalnie, mechanicznie jakoś rwać, czy w jakiś innykolwiek sposób, no nie wiem, szpachelką, czy też jakoś mechanicznie, jakąś szlifierką, czy czymś po prostu jechać. Nie jest to takie proste. Łatwiej było to poszpachlować. No ale ostatecznie człowiek jest trochę mądrzejszy już po robocie. Teraz robiłby to podobnie, ale w niektórych miejscach zrobiłby to delikatnie inaczej. Tutaj jeszcze cały czas widzicie, <laughs> że tak powiem, jak to jest ponadpalane. Tylko część tego sufitu jest zdemontowana. Tutaj też myślałem o tym, żeby do sklejki, którą mam tutaj przyczepić, bo nie wiedziałem, czy malować sufit, czy go oklejać jakimś materiałem, czy też przejść z jakimś, nie wiem, panelem, tak jak robię to w campervanach, ten lekki panel, który ma 7 mm, ale ostatecznie gdybym doszedł tutaj ze sklejką 3 mm i tym panelem 7, no to opuściłby mi się delikatnie sufit. To nie byłoby na tyle dużo, żeby to coś przeszkadzało, natomiast szafki i inne takie rzeczy, już drzwi i takie inne rzeczy, to już miałoby wpływ, tak? Tutaj w tym miejscu, gdzie jest to główne spalenie, no to muszę tutaj wkleić, że tak powiem, sklejkę też od góry. Oczywiście dachu no nie będę ściągał, więc zrobię to od środka, ale zrobię taką dodatkową ramkę. No i <clears throat> zacząłem też zabezpieczać wszystko w ogóle przed deszczem, bo padało dość mocno, ale do środka się nic nie lało. No. Czy cały kamper był zalany? No nie, nie był zalany. No i dalsza część to już będzie z normalnym głosem. Szczególnie na podłodze. Najpierw muszę zacząć właśnie od posprzątania tego, bo to jest wszędzie i wala się wielkimi kawałami. Tutaj już częściowo sufit zrobiony. O właśnie, zapalimy sobie światełeczko. Coś już zaczyna tutaj wyglądać. Tak. Tu niestety mam otworki po antenie i tamtędy też próbowałem wczoraj jeszcze to butylem trochę coś tam zrobić, żeby nie leciało, bo jak widzicie po oknach jest mokro, a miało dzisiaj być sucho i 19 stopni, a nawet przed chwilką coś kropiło, więc nie pociesza mnie ta pogoda, bo miałem wleźć na dach. Ale z dachem też jest taki temat, że nie wyjdę na dach, dopóki tutaj wszystko nie będzie polepione. Łącznie chyba ze sklejką, bo ten dach mi się po prostu Może mi się zapaść, znaczy zapaść, no mogę gdzieś tam już go uszkodzić, powpadać. Tutaj muszę dokleić. Tutaj w ogóle mam taki pomysł, żeby ramkę zrobić, wkleić, włożyć sklejkę tej wielkości, która tutaj powinna być i zrobić jeszcze jedną ramkę, żeby to miało się, że tak powiem, czego trzymać. Na pewno tutaj będzie jeszcze jedna listewka i tamta listewka też będzie wzmocniona, będzie dołożona, tak żeby tutaj to sztywno i mocno było. Byłoby sztywno i tak, bo ta konstrukcja jest tutaj nawet solidna, tu jest troszkę bardziej nadpalone, ale to tutaj akurat są dwie po prostu do tego komina, który tutaj był. No i powoli zaczynam też tutaj trochę gdzie już tak skrobać te meble i patrzeć, co z nimi zrobić, ale to temat na potem. Na razie najważniejszy jest dla mnie sufit i okna. I tym się dzisiaj będę zajmował. Ale zanim to zrobię, trzeba posprzątać ten syf. Więc cyk i sprzątamy. Dzień dobry kolejnego dnia. Mamy poniedziałek. W sobotę trochę udało się powalczyć i dzisiaj też już jest popołudnie, więc też już trochę udało się zrobić. Ogólnie tak, mamy cały sufit poza tą jedną dziurą, która była kiedyś kratką wentylacyjną do lodówki. Oczywiście są jeszcze osmolone tutaj te belki, gdzie są okna. Ja to będę czyścił i będę to skrobał dopiero jak wytargam okna. Ale ogólnie tutaj powstała taka druga pomocnicza ramka. Jest wklejone tam na górze sklejka. No i tutaj właśnie XPS. No i na to przyjdzie jeszcze raz sklejka. Najważniejsze, żeby mi ten XPS nie był dalej jak listewki. Ta listewka jeszcze będzie też może wzmocniona, oskrobana, ale ogólnie teraz ta listewka też pełni funkcję tutaj takiej podpory oraz tutaj jest dodatkowa listewka, żeby opierało się na konstrukcji szafy, łazienki, czy tam jak to tak zwał. Przechodzimy dalej. Tutaj udało mi się dzisiaj to, z czym walczyłem. Jest już wsadzone okno. Teraz muszę z tej strony tutaj to wyczyścić i wstawić tą kratkę. Jeszcze tutaj zastanawiam się, jak to też od tej strony zakotwić, bo nie mam tych uchwytów montażowych, ale mam ze starego okna. No i sufit. Sufit tutaj tak wyszedł. Tu jest akurat kolorowo, <laughs> bo jest niebieski, różowy nawet się trafił, bo taki teraz mi przyszedł XPS, poprzedni XPS, który miałem, jest pomarańczowy, więc jest tutaj mocno kolorowo. Zastanawiam się, co robić z tymi szafkami, więc teraz ich dzisiaj chyba też zdemontuję wszystkie fronty i spróbuję coś z nimi zacząć robić. Czy je czyścić, czy je skrobać, czy je lakierować, nadal nie wiem. Tutaj dość dużo też tego takiego mycia będzie, ale ogólnie to mycie to chyba dopiero będę robił, jak już przykleję sklejkę do Sufitu. Z tym klejeniem sklejki do sufitu to tutaj będą niezłe jaja, bo muszę, że tak powiem, co do milimetrów praktycznie, żeby to potem szczelin nie było. Jak jakaś tam szczelina 2 mm, to jeszcze tam może jakoś, nie wiem, jakimś, nie wiem, silikonem, czy jakimś taką akrylem, o czymś takim, to mi się uda może jeszcze to zamaskować, ale nie chciałbym, wiecie, jakichś dużych szczelin, żeby potem, nie wiem, bo to musiałbym wklejać <laughs> chyba linę. <laughs> Ja wiem, że styl boho jest modny i dużo tej liny wszyscy używają, no ale niekoniecznie chciałbym ja ją używać w celu no, zamaskowania różnych nierówności czy też niedociągnięć. Tutaj będą też jaja z tym sufitem, bo po prostu potrzebuję to wszędzie podocinać, nie? Tutaj to ogólnie to chyba wyrżnę jak najdalej tą sklejkę, żeby tam po prostu ją wsadzić dalej, bo tutaj widzicie, to jest oberwane, tam jest taki ten, tylko no właśnie, musiałbym jakoś zdemontować tą górną część szafki, a ona nie wiem jak jest nawet przykręcona. Największy problem jest z demontażem tych mebli taki, że nie wiadomo gdzie co jest przykręcone, gdzie są śruby, gdzie, bo to jest tak wszystko poukrywanie, tak skrzętnie, że czasem trzeba rozkręcić 5 rzeczy obok, żeby dojść do jakiegoś śruby, jakiegoś wkręta, czy też jakiegoś mocowania. Tutaj na przykład widzę, jak jest mocowane, bo są odpowiednie te, ale tutaj na przykład już nie jest. Podejrzewam się, że to jest zamocowane od drugiej strony, tam gdzie jest ten laminat w łazience. No i tak to jest. Tutaj zacząłem to skrobać, ogólnie tutaj też zacząłem to skrobać, tutaj gdzie się przyjarało, no to jest trochę przyjarane, ale to trzeba jeszcze po prostu przeszlifować i na przykład poszpachlować. Ale tutaj opalarka, szpachelka, no i jakoś to idzie. Natomiast nie podoba mi się to, bo teraz w tym momencie to też to przygotować tą powierzchnię to też ciężko, bo to bardzo dużo kleju tutaj jest, więc trzeba by go było rwać. Więc myślę, że na tym będzie lepiej malować, a to po prostu te elementy, które teraz zrobiłem, to poszpachlować. Takie rzeczy, bo tutaj na przykład coś gorącego, jakiś kawałek plastiku spadł i też na przykład zrobił się bąbel pod tym, nie? Więc takie rzeczy też muszę zeszlifować, potem poszpachlować i na równo to zrobić i wtedy mogę coś tutaj przylepiać lub też malować. Zastanawiam się cały czas nad tą tapetą z włókna szklanego, bo ona wzmocni ściany, da się ją malować, fajnie się ją podobno nakłada. Pytanie tylko, czy to się będzie trzymało na przykład tej papierowej Okleinę. Czy jak ja na przykład przykleję tutaj klej, to czy nie wejdzie w jakąś reakcję, że zacznie ten klej rozpuszczać to i wiecie, zacznie to odłazić, czy bąblować, czy też jakieś takie rzeczy. Trzeba by było kupić no i niestety wypróbować, spróbować, nie? A nie ma trochę na to czasu, to raz, a dwa, no trochę kosztuje i zarówno klej, jak i ta wykładzina, nie winylowa, tylko właśnie mogłaby być ta tapeta winylowa, ale one są papierowe, jeszcze na flizelinie to ten, ale one też się odklejają. Ja widziałem też na meblach na zwykłej sklejki, co i to się odkleja. No, trzeba by było zastosować tu jakiś specjalny klej. Dobra, bateria mi się kończy. Tyle na dzisiaj. Zobaczymy, jaki update się uda zrobić następnym razem. Nara.